Cześć, nazywam się Dawid Rastiani, witam Was w The Hermit Barbershop. Dzisiaj pokażę Wam, co potrafi nowa golarka marki Braun Seria dziewięć Pro Plus. Jest to urządzenie klasy premium. Ciekawostką jest, że świetnie sobie radzi z jednodniowym zarostem, tak samo dobrze jak z siedmiodniowym. Zacznijmy od głowicy ProShave, która składa się z pięciu zsynchronizowanych elementów tnących. Dwie folie golące, przycinające włosy w granicy pół milimetra, dwa trymery przycinające dłuższy zarost, także ten rosnący w różnych kierunkach, oraz element Skin Guard, który chroni skórę przed podrażnieniami. Zakres ruchów głowicy to czterdzieści stopni, dzięki czemu golarka dostosowuje się do konturów twarzy. Mamy również możliwość zablokowania wybranego ustawienia. Z tyłu golarki znajduje się ProTrimmer, dzięki któremu będziemy mogli precyzyjnie oddzielić linię włosów. Golarki możemy używać na sucho i na mokro przy użyciu żelu lub pianki, a po skończonym goleniu możemy ją wyczyścić pod strumieniem bieżącej wody, ponieważ golarka jest w pełni wodoodporna. W wybranych zestawach wraz z golarką Braun Seria dziewięć Pro Plus jest dostępna baza Smart Care Center, urządzenie sześć w jednym. Ładuje, czyści i suszy golarkę, optymalizuje wydajność ostrzy, chroni je, co wydłuża ich okres eksploatacji. Nie musisz też się zastanawiać, jaki program do pielęgnacji golarki wybrać. Baza zrobi to automatycznie. W wybranych zestawach znajdziecie etui ładujące Power Case, które zapewnia dodatkowe pięćdziesiąt procent mocy akumulatora, dzięki czemu wydłuży czas pracy golarki nawet do sześciu tygodni. W innych zestawach mamy podstawkę ładującą czy etui podróżne. Ok, golenie prawie skończone. Teraz chciałbym, żebyś się przekonał sam, jak Braun Seria dziewięć Pro Plus, e, sprawdza się w akcji. Zostawiłem wąsa do wykończenia dla Ciebie.
Z chęcią spróbuję zatem sam.
I jak wrażenia?
Jest to pierwsza golarka, której używałem, która daje tak komfortowe odczucia w goleniu na sucho.
Świetnie, bardzo się cieszę. Każdy, kto kupi golarkę Braun Seria dziewięć Pro Plus, ma możliwość przetestowania jej, a w przypadku braku satysfakcji zwrotu do sklepu i odzyskania gotówki. Więcej informacji znajdziecie na stronie w w w kropka braun kropka p l. Ja w swoim barbershopie od dawna korzystam z golarki Braun Seria dziewięć Pro Plus. Naszemu modelowi ona również się spodobała. Jeżeli chcesz ją kupić, zapraszamy do sklepów stacjonarnych Media Expert i na media expert kropka p l. Dziękuję bardzo.